Zaczekaj. Powiem Ci w trzech zdaniach, dlaczego nie masz dyscypliny. Bo kiedy składasz sobie obietnicę, że coś zrobisz i odpuszczasz już przy pierwszym dyskomforcie, to uczysz swój mózg, że twoje słowo nie ma żadnej wartości, a twoje postanowienia są jedynie pustymi deklaracjami rzucanymi na wiatr. To tak jakbyś codziennie patrzył w lustro i mówił, nie mogę na tobie polegać, a potem dziwił się, że brakuje ci wiary w siebie i poczucia kontroli nad własnym życiem. Dyscyplina to nie jest kwestia chwilowej motywacji czy dobrego nastroju, to decyzja, że będziesz dotrzymywać słowa, które dałeś samemu sobie, nawet jeśli wymaga to zmierzenia się z niewygodą, zmęczeniem czy totalnym brakiem chęci. Od dziś traktuj każde swoje postanowienie jak przysięgę na własny honor. Wybierz jedno konkretne zadanie na dzień i wykonuj je bez względu na wszystko, bo tylko wtedy zbudujesz w sobie zaufanie, które staje się fundamentem prawdziwej siły. Silna wola może się wahać, ale honor to codzienny wybór. Jeśli go nie masz, przegrywasz zawsze, zanim w ogóle zaczniesz walczyć. Zostaw komentarz i napisz, co ty o tym sądzisz.